Witam, jesteśmy w Bułgarii. Dosiadamy właśnie naszego dzielnego rumaka i zabieram Was na wycieczkę. Po drodze, w pięknych okolicznościach przyrody, typowe bułgarskie śniadanie, czyli buła z czekoladą i do popitki jogurt jagodowy. Dzisiaj witam Was z miejscowości Ravadinovo, położonej kilka kilometrów od Sozopola. Co tu jest ciekawego? Pewnie nie byłoby nic, gdyby nie to, że jeden z miejscowych troszeczkę pogalopował w rozbudowie domu. A tak na serio, to w 1996 roku miejscowy Georgi Tumpalow stwierdził, że chciałby mieć zamek. Zrobił pośrodku pola, pośrodku niczego, krzyż łopatą na ziemi. Kilka lat później zaczęła się budowa. A do czego to doprowadziło, zobaczycie za chwilę.
Właściciel zamku otrzymał dwa gobeliny jako podarki. Są to dwa z 7 gobelinów. Wszystkie przedstawiają dziewczynę z jednorożcem. I tutaj też dziewczyna z jednorożcem. No i jakimiś dodatkowymi akcesoriami. No, trzeba przyznać, że podarki fajne. Są też dostępne przewodniki po zamku, ale w trzech najpopularniejszych tutaj językach, czyli bułgarski, rosyjski, angielski. Kupimy jeden, zobaczymy, może uda nam się gdzieś jeszcze spotkać właściciela. 15 lewa, 30 parę złotych.
Хорошо.
Proszę, zakupili.
Как называется?
Ilona, Ilona, Ilona i Zbisław.
Как? Илона. Мгм.
Jak każdy porządny zamek, ten też ma na wyposażeniu bankomat.
Зоо и такие другие. Но на фоне это стул, это болгарский вечный календарь, который в 1976 году ЮНЕСКО сказал, что это самый верный календарь в мире.
Da.
Но государства, как Италия и другие азиатские, не хотели принимать этот календарь, принять. Работаем с этим календарь.
Da.
Он как китайский, но китайцы взяли из Болгарии, когда это были времена другие. Зодии болгарские другие. Китайский календарь, лунный календарь, а болгарский календарь, солнечный календарь.
Czyli tu mamy makietę zamku wbudowaną w stół, który przedstawia dookoła bułgarski kalendarz. Jest to nie kalendarz księżycowy, kalendarz słoneczny. Dokładniejszy podobno od gwiezdnego. <clears throat> I te karty Georgi sam dziełał, da?
Он сам реставрирует, он увлекается вот этим.
Mhm.
Но это настоящая карта, которая существует. Он реставрирует.
Znaczy это настоящие oryginały, da? Nie.
Нет оригинал. Оригинале он увидит в учебное пособие или другие такие. И когда он читает, нравится такая карта. Она можно будет и маленькая, но старинная, книжку захабенная такая другая.
Aha. Da. Da, da, da.
И он реставрирует и отпечатает это.
Aha.
Opuszczamy gościnne progi zamku Ravadinovo, żegnamy gospodarza Georgija, bądź osobiście, bądź wykutego w kamieniu i do zobaczenia następnym razem. Cześć! Dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas przy odcinkach z Bułgarii. Niedługo zaproszę Was w nowe ciekawe miejsca. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału i dać łapki w górę. Pozdrawiam i do zobaczenia.